Witam kochani. Dziś mam dla Was udka z kurczaka faszerowane. Potrzebne składniki to udko z kurczaka, pieczarki, papryka, może być kolorowa, cebula czerwona, cebula biała, przyprawy takie jak warzywko, płatki chili lub papryka ostra, pieprz, sól, coś zielonego, szczypiorek lub pietruszkę, no i oczywiście olej do smażenia. Będziemy zaczynać od pokrojenia pieczarek i wszystkich warzyw. Polecam takie udka, ponieważ są świetną alternatywą na gorąco na obiad, jak również jako przystawka, zakąska czy nawet na kanapki. Właśnie tutaj kroimy warzywa, były pokrojone pieczarki, cebula biała, teraz kroimy paprykę, czerwoną cebulę. Pamiętajmy o tym, żeby nastawić patelnię, żeby nam się troszkę rozgrzała do smażenia. No tu właśnie już mamy końcówkę krojenia naszych warzyw. Może być też czerwona papryka, żeby było kolorowo. Na rozgrzany tłuszcz wlewamy olej, dajemy cebulę, pieczarki, sól, pieprz, warzywko. Smażymy i bierzemy się za nasze udka. Zaczynamy od dzielenia skóry od mięsa. Dokładnie tak jak to robię właśnie. Przy samym mięsie odkrawamy tą skórę, pamiętając, uważając właściwie, żeby jej nie naciąć, ponieważ może wychodzić nam farsz, a potem będą udka wyglądały nieestetycznie. Przy samej końcówce jakimś mocniejszym, ostrzejszym nożem nacinamy, żeby została nam ta kostka, ponieważ później faszerując, będzie to przypominało nam udko. Tak właśnie dokładnie. Wszystkie udka, ja akurat mam 4, to w zależności od tego, ile potrzebujemy na obiad. O, właśnie tak wygląda skórka, jest w całości. A teraz oddzielamy mięso od kości, tak zwanie trybujemy. Dokładnie sobie pooddzielamy. Uważajmy na palce, bo to może się po prostu momentalnie smyknąć. O, tak właśnie sobie to wykrawamy. Takie kostki można zużyć do wywaru, można ugotować jakiś wywar warzywny, który na przykład będzie nam służył do jakiegoś następnego dania, czy do podlania jakiegoś sosu. A jeśli ktoś uważa, że nie, to po prostu można to zlikwidować. Tak właśnie sobie to trybujemy, to mięsko. I będzie ono za chwilę mielone. Właśnie szykujemy, kroimy na mniejsze kawałki. Drób ma nieraz takie błony, więc po prostu, żeby nam się maszynka nie zapychała, więc kroimy na mniejsze. I mielimy na średnich oczkach. Mając pomielone mięso, dodajemy do tego usmażone pieczarki, całe warzywa, coś zielonego, ja mam akurat szczypiorek. Wszystkie wymienione przyprawy i mieszamy.
Zawsze sprawdzić trzeba na sól, bo wiadomo, że by to było dobrze doprawione. Następnie formuję. Mam 4 udka, więc ten cały farsz formuję na 4 takie porcje. Tak dokładnie na 4. I otrzymaną wcześniej skórę właśnie w ten sposób rozkładamy i faszerujemy, upychając aż do samej kostki, formując jednocześnie takie udko. Dokładnie się, żeby nie było powietrza, żeby to dobrze ubić. Zakładamy i kładziemy skórą do dołu. Do udek przygotuję ziemniaki pieczone. Potrzebujemy ziemniaki obrane, przyprawy, płatki chili, czosnek, warzywko, majeranek, przyprawa do kurczaka może być i olej. Ziemniaki kroimy na większą kostkę, może ktoś w słupki, to w zależności, niczego się nie narzuca. Dodajemy wszystkie przyprawy wymienione wcześniej. Wlewamy olej, mieszamy i odstawiamy na chwilę. Udka tutaj już wcześniej zrobione. Posypujemy przyprawą do kurczaka, żeby miały taką fajną później skórkę. Wysypujemy przygotowane ziemniaki, układamy na to udka i wstawiamy do piekarnika. Przykrywamy oczywiście folią aluminiową. Do nagrzanego piekarnika 180 stopni na 45 minut. Zawsze pamiętajmy, żeby ten piekarnik nagrzać, ponieważ lepiej nam się wtedy piecze. Przygotujemy sos czosnkowy, najlepszy dodatek do takiego dania. Tutaj mam jogurt naturalny, kwaśna śmietana, sól, czosnek. I mieszamy wszystko. I za chwilę będziemy mieć gotowy sos. No i oczywiście surówka do obiadu też musi być. Ja zaproponuję surówkę z kapusty pekińskiej, pomidora i czerwonej cebuli. Kroimy surówkę, pomidory w cząstki, cebulę czerwoną możemy w piórka, możemy w większą kostkę. Tak właśnie sobie to pokroimy. I wymieszamy z dipem. Ja używam gotowego dipu z firmy Knorr, ale można zrobić samemu dip ziołowy bądź z samą oliwą, dodając cukier, sól, pieprz. Mamy gotową suróweczkę do obiadu. Udka właśnie się upiekły. Tak wygląda całe danie upieczone. I tak mamy efekt końcowy. Ziemniaczki, udko, sos czosnkowy i suróweczka. Życzę smacznego, miłej pracy i pozdrawiam.